Stwierdziłem, że fajnie by było, że wy sobie to obejrzycie. Jest jedyny na całych Karaibach.
Ooh, you see that girl?
No, no, stop it, man. I saw it first.
My love.
Nah, back off, man.
Klaudia, dom nam znalazłem.
Dla mnie pyszne.
I knew I had to have you. Don't mean no one night stand. Gotta find a way to be a man.
Ale bajka.
Dzisiaj kamerę trzymam ja.
Me.
Ja, Klaudia.
Your smile, it turned me on and set my mind at ease. I'm trying hard not to stare. Don't wanna look thirsty.
I z takim widoczkiem zjemy burgera. Cześć, nazywam się Łukasz Kasztelan i witam na kanale Przybij Piątaka na końcu świata. Możesz tutaj zobaczyć, jak wygląda życie, ekonomia, zabytki, cuda natury w innych krajach. Naszym celem jest zrobić podróż dookoła świata. Jeśli jesteś zainteresowany poznaniem świata, biznesem, ekonomią, gastronomią, wbijaj na kanał.
Lie awake in the morning with a light upon her skin. Coffee cup before the day begins. Don't go, stay a while, we'll slow it all the way back down.
Jesteśmy na Barbadosie i Barbados mi się naprawdę do mieszkania podoba. Jedyna wada jaka jest, to że jest daleko do Polski. Jak trzeba odwiedzić rodzinę, to wychodzi drogo, długo. No ciężkie są te loty. Natomiast słuchajcie, zerowy podatek od zysków kapitałowych, niezależne kompletnie państwo, poza Unią, poza króle, koroną brytyjską od dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także słuchajcie, mieszkańców poniżej trzystu tysięcy, jakieś sześćset sześćdziesiąt, o, sześćset sześćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy, więc bez tragedii, nie ma przeludnienia. Nie jest też tak małe, że nie ma tutaj co robić. Są takie widoki, można mieć chatę przy plaży w pierwszej linii brzegowej za stosunkowo niewielkie, przyzwoite pieniądze. Nie jest tutaj katastrofalnie drogo. I podatek C I T i, i, i od, od przedsiębiorstw to jest jakieś piętnaście procent, więc też bez tragedii. Ja bym się na to pisał, gdyby moja żona chciała, ale moja żona mówi, że nie chce, więc pewnie się nie mam jak pisać. Także Barbados dla mnie petarda, ludzie mili, wyedukowani, inteligentnie, stosunkowo bezpiecznie, co jest dla mnie jednym z ważniejszych czynników. No i są takie miejsca, no.
Mm.
Time is still and there's nowhere to be. Birds are talking outside, giving space for the words we hold inside.
Słuchajcie, stwierdziłem, że fajnie by było, że wy sobie to obejrzycie, bo opóźnienie jest spore. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale u mnie dzisiaj jest piąty czerwiec. piąty czerwiec. I słuchajcie, dzisiaj Bitcoin ma siedemdziesiąt tysięcy. Jestem podjarany, bo hossa trwa. Wszystko idzie jak zaprogramowane. Miała być korekta halvingowa, jest korekta halvingowa. Liczę na to, że zarobimy na tej hossie dużo i wyjdziemy na czas. I jestem ciekawy, jak ten mój hura optymizm będzie można ocenić po czasie, bo pewnie opóźnienie jest niemal półroczne aktualnie. Piękne widoki, ja jeszcze posiedzę, popodziwiam, bo mi się podoba, posiedźcie razem ze mną i jedziemy na kolejny nocleg.
Stay a while, we'll slow it all the way back down.
Zajechaliśmy tu, słuchajcie, bo to jest młyn, ale to nie jest do zboża, tylko do robienia cukru, czyli do wyciskania trzciny cukrowej. Jest jedyny na całych Karaibach, najstarszy, największy, bo jak jest jedyny, to jaki ma być. I ma trzysta lat, więc to nie jest na tej wyspie najstarszy, największy, bo wyspa jest mała, tylko na całych Karaibach. I można tutaj zjeść jakieś burgerki. Chciałbym wam pokazywać bardziej lokalne jedzenie, więc zobaczę, co to będzie za burger. Jeżeli będą jakieś składniki stricte lokalne, to wam pokażę. Jak nie, no to oglądamy. A zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, tylko szybkie zaproszenie. Zapraszam do wszystkich lokali Przybij Piątaka w całej Polsce. Pracujemy ciągle nad rozwojem tej sieci, dlatego zapraszam do lokali, gdzie znajdziesz świetną ofertę, świetne menu, a wszystkie informacje są na przybij piątaka kropka p l. Jeśli chcesz prowadzić gastronomię, mieć swój biznes, zachęcam do wzięcia franczyzy Przybij Piątaka. Wtedy ten biznes będziesz prowadził razem ze mną. Zapraszam. A jakie są w opcji?
E, no z rybą albo z, nie, z wołowiną.
I z takim widoczkiem zjemy burgera. Burgera zjemy z rybą yy, lokalną, z tych oto wód oraz z chipsami z chlebowca, czyli też bardzo lokalne warzywo, występuje tu wszędzie na potęgę, razem z mango. The Beer of Barbados.
Nie no dobre, dobre jest to piwo, ale to takie normalne piwo, ale fajnie, że produkują lokalnie. Ogólnie mi te wyspy imponują tym, że dużo produkują swojego. Tutaj też jest fabryka rumu, ale nie jedziemy, no bo byliśmy yy, na Jamajce, no po co dwa razy jechać. Ale na przykład tutaj pan produkuje sam. I ten taki czarny yy, cukier karmelizowany można też molasę sobie kupić. Thank you.
Mhm.
Frytki z chlebowca.
Nawet nie czuć sera, nawet nie czuć ryby, gryź.
Fajne. Trochę fajne, tylko trochę suche. Los Burgeros.
Pomidor.
Hmm. Ja dałem lepsze, ale jest dobre. Jest smaczny, tylko ta bułka jest niepodgrzana i taka zwykła. Ale dobra.
Smakuje. Dla mnie pyszne.
Lecimy dalej. Mamy taki nocleg, słuchajcie, tutaj salonik, telewizor, kuchnia.
Gdzie bez którego śmierć.
Tak. Tak jest. Sypialnie dwie, z klimą, wszystko się zgadza. Tutaj będziemy grać w tysiąca dzisiaj.
Tak.
I,
Jakby znowu spadł.
i tam już jest znowu ocean. Tam w dół trzeba zejść. I wyobraźcie sobie, że jest tu mnóstwo małp. Mnóstwo. Klaudia, dom nam znalazłem. We Wrocławiu taką lepiankę wyremontowaliśmy. Właśnie wyglądała podobnie, tylko że z zewnątrz jeszcze była obrzucona coś na kształt gównem i błotem. <laughs> Ale wygląd miała podobny. I teraz wygląda pięknie. Kiedyś wam mogę pokazać.
All things don't go my way. Get behave. So, simmer down now, don't be late. Got a mailman knocking at your garden gate. Tell him, behave, behave, behave now.
Ale bajka! Jak w bajce. Pięknie. Jaram się.
Itch, I don't know, but noticing feels right.
Breadfruit z krewetkami w środku. Z jakimś ogórasem i oni tak się chyba chwalą tutaj tym, tym, tym całym bowlem. Ciekawe to wygląda. Zaraz spróbujemy.
To jest w chlebowcu, tak?
Tak, no.
Takim przypieczonym.
No. Takim z ognia w ogóle. Popatrz, jak on jest czarny.
No.
Widzicie?
No.
Ekstra. Czekaj.
Dobre to mięso.
Mm. Dobra.
Spróbuj.
No mówię, pyszne.
Thank you.
A my mamy
Nawet ja go nie
Wow.
taki bowl
ugryzę. Tato, ja nawet go nie ugryzę.
Nie weźmiesz? Ale to...
chlebowcu z krewetkami. Pyszne to jest. Polecam.
Petarda, co? Burger ten miał trzy grube kotlety. Powiem wam tak, myślałem, że będzie na wynos, ale zjadłem. Natomiast nie będę ukrywał, że jestem pełny.
Dzisiaj kamerę trzymam ja. <laughs> Ja, Klaudia. Barbados jest dość malutką wyspą, ale jest co tutaj robić. Tak jak ktoś sobie na przykład przyjedzie na dwutygodniowy chill out, no to oprócz plażowania może sobie też elegancko pójść do lasu, do lasu deszczowego. No taki tropikalny las. Wykorzystaliśmy tą możliwość i, i po prostu poszliśmy. Zakupiliśmy bileciki. Nie trzeba tu jakichś szczególnych przewodników ani nic takiego jak w Amazonii, więc można sobie pójść samemu. Wchodzi się, kupuje się bilety, dostajesz taką fajną mapkę i ciśniesz. No i jest przyjemnie, bardzo dużo palm, fajnie, idziemy sobie. Wybraliśmy, są dwie ścieżki, są taka bardziej ścieżka agroturystyczna jedna, a druga jest bardziej taka, wiecie, dzika. No i my wybraliśmy sobie tą bardziej dziką, bo wiadomo, że to jest bardziej interesujące. Bardzo dużo jest tutaj takich ślimaków i chciałam wam pokazać. Też takie widzieliśmy podobne w tym, w, w Amazonii. A, widzicie? Chowa się. Takich dużo jest ślimaczków.
Gdzie małpa?
I podobno możemy spotkać też po drodze małpy i coś jeszcze, ale już nie pamiętam co. Więc jest to fajnie przygotowane, bo, bo ścieżka jest wydreptana. Są schodki fajne, wszystko zrobione. Hello! Hello! No i sobie spacerujemy. A teraz mniej gadania, więcej pokazywania.
I lie awake in the morning with her light upon her skin. Coffee cup before the day begins. Don't go, stay a while, we'll slow it all the way back down. Mm.
Ja pierdykam, jaki ja mam, jaki ja mam słabą kondycję, ale bardzo lubię chodzić po takich miejscach.
Kochani, zobaczcie, bambus jest tak skonstruowany, że odtąd dotąd jest jedna jakby buteleczka, pojemniczek. Jakbyście wlali tu wody, to ona nie spłynie tu. Stąd nie spłynie tu, tylko będzie w tej buteleczce.
Bambus tak skrzypi jak, <laughs> jak takie stare meble w chacie, albo takie deski.
Mm. Time Is still and there's nowhere to be. Birds are
To tutaj większość tych wysp karaibskich była zamieszkana przez, przed przybyciem Kolumba yy, przez Indian. Yy, tych wszystkich Indian chyba nazywali, nazywało się Awakowie. W każdym razie przy, po przybyciu Kolumba oczywiście yy, zdarzyła się tragedia, choroby, niewolnicza praca. Większość z tych yy, społeczeństw mniejszych, większych po prostu wymarła, czyli po prostu przybyli Europejczycy, no i tutaj niestety ci ludzie wyginęli, większość z nich po prostu zmarła i tyle. I potem zaczęła się niewolnicza praca y, Afrykańczyków, których tutaj sprowadzali y, Europejczycy. No i większość tych właśnie teraz wysp zamieszkają y, Afroamerykanie.
talking outside, giving space for the words we hold inside to come out. So stay a while, we'll slow it all the way back down.
Bardzo fajne miejsce, polecamy. Dla rodzin z dziećmi głównie, <laughs> żeby sobie pospacerować i żeby dzieciaki trochę się zmęczyły i trochę fizycznie popracowały nogami, bo my z tych co mało ćwiczymy.
Wszyscy ci proponują jakieś narkotyki, narty wodne, sporty wodne. Także mega, mega spoko. No i generalnie my już mamy opóźniony lot o trzy godziny. dwie godziny czterdzieści osiem minut dokładnie w tym momencie. Myślę, że trzeba będzie kiedyś tu wrócić. Ternity. Termity. Termity. I trujące drzewo.